thirty seconds to on air.
Okay, and you are just here.
Couldn't I sit farther back?
Ci z Państwa, którzy już cokolwiek czytali o filmie, który w naszych wakacyjnym trybie dyskusyjnego klubu filmowego chcemy pokazać, a przypominam, że mówimy o filmie Jedno życie Jamesa Hawesa, no, wiedzą doskonale, że rolę główną, jedną z głównych ról gra w tym filmie Anthony Hopkins, Sir Anthony Hopkins, jeden z najwybitniejszych współczesnych aktorów filmowych i teatralnych. No, człowiek legenda i no już dla samego nazwiska tego aktora wielu kinomanów na całym świecie, nie tylko w Polsce, postanowiło ten film zobaczyć. A sam film jest bardzo tradycyjną, jeśli chodzi o środki formalne, opowieścią wziętą z życia. To de facto, proszę Państwa, jest film biograficzny poświęcony Nicholasowi Wintonowi, takiemu angielskiemu Schindlerowi, który w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, a więc w zasadzie do piętnastego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, będąc takim działaczem charytatywnym w, w, praskiej, w czeskiej Pradze, uratował, dzięki niemu można było z, z zajętej, zajmowanej już sukcesywnie przez niemieckich, przez Niemców Czechosłowacji wywieźć sześćset sześćdziesiąt dziewięć żydowskich dzieci. I cały film to rozgrywa się, akcja tego filmu rozgrywa się w dwóch płaszczyznach czasowych. Ta pierwsza dotyczy oczywiście lat z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, druga rozgrywa się w latach osiemdziesiątych. No, film wzruszający, niezwykle ważny, bez jakichś takich specjalnego wysilania się na, jeśli chodzi o kwestię no, takiego szantażu emocjonalnego, no bo wiadomo, jak się pojawia w tematyce Holokaust, no to wszyscy już praktycznie stoimy na baczność, bo uważamy, że no, cześć należy się ofiarom. To się wszystko oczywiście zgadza, ale tu w tym filmie e, pokazane to zostało w zupełnie inny sposób. No, raz, że świetnie zagrane, no to trudno się dziwić, skoro jeszcze no, jedną rolę, jedną z głównych ról gra Helena Bonham Carter, znakomita brytyjska aktorka, której dziadek też miał ogromne zasługi, jeśli chodzi o ratowanie Żydów podczas drugiej wojny światowej, tyle tylko, że w Hiszpanii. I film, tak jak powiedziałem, tradycyjnymi środkami obrazu filmowego opowiada bardzo ważną historię, historię, która, którą można by sportretować takim Jednym, jednym w zasadzie zdaniem. Ludzkie postawy wobec zła. I dzięki temu, że jest tak zagrany, że jest solidnie zrobiony od strony warsztatowej i genialny aktorsko, no, no trzeba po prostu zobaczyć, bo jest to absolutnie jazda obowiązkowa dla wszystkich e, miłośników dziesiątej muzy, no i oczywiście Sir Anthony'ego Hopkinsa, więc proszę Państwa, no co tu dużo mówić, no zapraszam w środę, godzina osiemnasta trzydzieści, Jedno życie, a kto ratuje jedno życie, ratuje cały świat.
Save one life, save the world.
Uh, forgive me, but how many children are we speaking about?
Can I ask, is there anyone in the audience tonight who owes their life to Nicholas Winton?